Prowadź na front!
Wróg! Budujemy.
Jestem potrzebny. Spróbujcie mnie zatrzymać. Czego potrzeba? Masz dla mnie zadanie?
Będzie zrobione.
Słucham.
Co to jest? K M.
Tutaj! Jestem potrzebny. Na rozkaz! Długo do sedna!
Czego?
Nieźle, <laughs> powiem wam, że nieźle. Dobra, przyjmujemy kolejne kopalnie.
Jaki mamy plan? Z radością.
I zostaje wrogi sztab.
Gotów do namierzania celu. Nadal czekam na jakiś rozkaz. Zmiana pozycji zgodnie z rozkazem.
Dobra, podciągamy się bliżej.
Działa gotowe! Co jest?
Drużyna K M-istów na rozkaz!
Ja im przywalę.
Okej, ciśniemy. Ulepszone koszary rozwalamy. Kopalnia żelaza zaraz będzie nasza, tak samo wiertnie ropy.
Obrywam! Zauważono jednostkę wroga. Ogień za tak! Skupmy się, odpuszczamy!
Więc najpierw trzeba K M-istów rozwalić.
Nową rangę. Tak! Szybko! Do środka!
Dobra, zadekujmy się.
Działa gotowe. Idziemy. Działo... Gdzie mamy celować? Dobrze!
Zbudujemy, co nam każą.
Śmiały pod ostrzałem!
Drużyna K M-istów na rozkaz! Oczy dookoła głowy! W środku się przygotujemy.
Jestem potrzebny. Nadszedł ich czas wroga!
Co teraz?
Łatwo jak oni, co jest? Naprzód ma ja im przywalę.
I good. Ciśnijmy dalej.
Aha. Lepiej się schowam. Mam ich na muszce!
Co my tam mamy? Zajmij pociąg, zlikwiduj wszystkich wrogów w okolicy, zajmij dworzec główny, więc to myślę, że, że to jest dworzec główny.
Pomóc w czymś? Inaczej się nie da!
Dobra. Rozwalamy sztab główny.
Co mogę zrobić dla Polanii? Lepiej się nie ociągać!
Pociąg towarowy.
Gotów do namierzania celu. Zostawiamy to!
Zostawiajcie te chłopaki.
Plan?
Nie da się ich zabić!
Przyjmijcie pociąg. To jest chyba ten pociąg, który mamy zająć. Zatem go przyjmijcie.
Tam jest, tam!
Co teraz?
Zbudujemy, co nam każą.
Zadanie główne wykonane.
No i wszystko się udało. Przejęliśmy pociąg, rozdupczyliśmy wrogów. I co teraz będzie?
Jest! Nasz własny, śliczny pociąg. Klepacki! Jak długo zajmie załadunek i przygotowanie wszystkiego?
Tylko kilka minut.
Słuchajcie, chłopaki! Ta stacja jest dla rozwietów wyjątkowo ważna. Więc możecie się spodziewać ataku na pełną skalę. Musimy wytrzymać, aż pociąg będzie gotów do odjazdu. A potem się stąd wynosimy.
O cholera.
W tym miejscu ma być druga baza. Zbudujcie też umocnienia. No dalej!
Tak jest!
Cholera.
Dobrze się spisałaś. Młoda, poza Jankiem.
Młoda.
Nie znałem lepszego strzelca niż ty. Byłby z ciebie dumny.
Może Janek przeżył?
Mm, no, może. Dowieźmy ten pociąg do Kolna.
No, tak trzymaj. Co jest? Te umocnienia...
Co teraz? Dobra. Chodźmy.
I co?
Idę. Pomóc w czymś? Słucham. Dobra.
Nic się nie dzieje. Dobra.
Czekamy na rozkazy.
Dostaniemy jakieś rozkazy?
Karabiny gotowe. W środku się przygotujemy. Drużyna K M-istów na rozkaz!
Gdzie jest pociąg nasz wspaniały? Pociąg jest tutaj, więc trzeba
Szybko, do środka! Czego potrzeba?
obstawić budynki ten i ten.
Potrzeba czegoś?
Obecnie nie możemy utrzymać więcej wojska.
No to do dupy.
Ludzie są w dobrych nastrojach. Przynajmniej jak na tę sytuację.
Tak. W środku się przygotujemy.
Czego potrzeba? Przenosimy się! Przeciwpancerni w gotowości. Zajmowanie nowej pozycji.
Jakieś rozkazy? Zobaczmy od środka.
Tak.
Co jest? Spróbujcie mnie zatrzymać.
Czego potrzeba?
Słucham.
Już idę.
Najważniejsze jest utrzymać
Możemy ruszać. Masz dla mnie zadanie?
nasz pociąg.
Widzimy się na miejscu.
Szkoda, że nie
Warsztat do dyspozycji.
Obecnie nie możemy utrzymać więcej wojska.
da się nic więcej zwerbować.
Bunkier gotowy!
Zauważono wiele jednostek wroga.
Rozejrzyjmy się.
Wróg zajmuje naszą wiertnię. Zauważono wiele jednostek wroga.
Worki z piaskiem. Świetnie.
Pomóc w czymś? Chodźmy!
Czekamy na rozkazy.
Wróg zajmuje naszą kopalnię. Straciliśmy wiertnię ropy.
Co planujemy? Trudniej im będzie nas tu trafić.
Tak jest.
Czy możemy pomóc? Przenieść C K M! Działo gotowe na rozkazy!
O właśnie.
Straciliśmy kopalnię. Wróg zajmuje naszą kopalnię.
Będzie gruba akcja, powiem wam. Będzie gruba akcja.
Dostaniemy jakieś rozkazy?
Potrzeba czegoś?
Zauważono wiele jednostek wroga.
Będzie jak prosto z fabryki.
Zauważono jednostkę wroga.
Nadchodzą! Za wszelką cenę brońcie pociągu!
Wykończyć! Obsada działa pod ostrzałem!
Skubańcy, nie wiedziałem ich nawet, że, przy, że są z tej strony.
Gotów!
Na pomoc!
Przepędźmy tych drani!
Oczy szeroko otwarte!
Coś jest większy.
Wróg zajmuje naszą kopalnię.
Upadek.
Na celowniku!
Zauważono jednostkę wroga.
Okej, tam te jednostki są w odwodzie.
Idziemy!
Wytrzymajcie! Zaiste! Ja się nim zajmę.
Straciliśmy kopalnię.
Ciśniemy, ciśniemy, chłopaki, ciśniemy.
Liczy się każdy strzał.
No i poszło. Cholera, osiem minut.
Zauważono jednostkę wroga.
Potrzeba worków z piaskiem?
Łatwe cele!
Zauważono wiele jednostek wroga.
Mogę gdzieś tu koszary wybudować. No nie mogę, bo gdzie by inaczej. Masakra, tutaj mogę, ale to jest za daleko. Ojejciu.
Gdzie mamy celować?
Zauważono jednostkę wroga.
Czego potrzeba?
Wróg zajmuje naszą wiertnię.
Ich tak, że nosa nie wyśpią!
Cholery jedne. Otaczają nas.
Straciliśmy oddział. Jednostka uzyskała status weterana. Straciliśmy oddział. Straciliśmy wiertnię ropy.
Masakra, powiem wam. Masakra.
Pomóc w czymś? Trenowanie strzelców.
Mogę coś werbować, mogę, super.
Zauważono jednostkę wroga.
Zajęta jest spokojnie!
Zauważono jednostkę wroga.
Tak jest! Mów! Szybko!
Wróg atakuje nasze umocnienia.
Baczność!
Dobra, trzeba się wycofać.
Oczy szeroko otwarte!
Nie ma lekko, powiem wam, moi drodzy, nie ma lekko.
Czy możemy pomóc?
Strzelcy w obronie Rzeczypospolitej!
K M w gotowości?
Zauważono wiele jednostek wroga.
Zaraz się naprawi.
Tak! Gotów do obrony!
Jedna z naszych jednostek osiągnęła status elitarny. Zauważono jednostkę wroga.
Okej, można zdobyć K M A.
Wróg atakuje nasze umocnienia.
Idziemy.
Odwagi!
Kochany Wojtek.
Tak.
C K M-iści na rozkaz!
Zauważono jednostkę wroga.
Wysoką obronę ustawiliśmy.
Przeciwnicy! Dużo ich. Dostaniemy jakieś rozkazy?
Co mogę zrobić dla Polanii? Teraz mnie zauważą!
Tak.
Prowadź na front!
Zauważono jednostkę wroga. Wróg atakuje nasze umocnienia.
Dobra, trzeba rozpierdosić dziadom.
Oczy szeroko otwarte!
Jesteśmy! Nie marnujcie naszego czasu!
Aha. Mam ich na muszce!
O cholera.
Strzał! Idę na pomoc!
Ciśniemy na pomoc.
Jednostka uzyskała status.
Chłopaki dzielnie walczą w posterunku.
To dopiero początek! Bądźcie czujni!
Meldują się C K M-iści!
Bunkier gotowy!
Oczy dookoła głowy!
Dobra, trzeba wyjść z bunkru. Czynić następny bunkier.
To dobra pozycja strzelecka!
Mów!
Potrzeba polskich z piaskiem? Będzie jak prosto spadł.
Koszary pod ostrzałem.
Do szeregu! Trenowanie strzelców.
Karabiny gotowe!
Co planujemy? Aha,
Dobra, chłopaki, przejmijcie działo
Atakują nasz sztab.
ostrzeżony cel.
polowe
To powinno wystarczyć.
Gotowi bronić Polanii! W porządku, idziemy.
i ciśnijcie na front.
Koszary zniszczone. Zauważono jednostkę wroga. Wróg atakuje nasz warsztat.
Aha! Szybciej! To mi się przyda. Natychmiast!
Długo jeszcze będziecie szykować ten pociąg?
Potrzebujemy kilku minut.
Gotowi bronić ojczyzny!
Trzymajcie.
Jedna z naszych jednostek osiągnęła status elitarny.
Zaraz się naprawi.
Okej. Masakra, trzeba się tak skupiać na tym wszystkim.
Jednostka zdobyła nową rangę.
Czekamy na rozkazy.
Nowe rozkazy?
Wróg atakuje nasz warsztat.
Bierzemy C K M!
Nasz warsztat został zniszczony.
Tak.
Trenowanie strzelców.
Atakują nasz sztab.
O to właśnie chodzi.
Plan? Naprawy ukończone.
Zauważono wiele jednostek wroga.
Oho, dziady idą.
Czego potrzeba?
Wróg atakuje nasze umocnienia. Zauważono jednostkę wroga.
Jak uczył mnie.
Oczy szeroko otwarte!
Budujemy, co nam każą.
Zaczynamy!
Zauważono jednostkę wroga.
Dobra, chłopaki, wycofajcie się, wycofajcie się.
Strzelcy w obronie Rzeczypospolitej! Jednostki wroga
Wrogie mechy nadchodzą.
Zauważono jednostkę wroga. Wróg atakuje nasze umocnienia. Straciliśmy budowlę obronną.
Jasny gwint.
Jedna z naszych jednostek osiągnęła status elitarny.
Niezła jatka.
Tu działo! Damy im!
Straciliśmy mecha. Atakują nasz sztab.
Kończyć ich! Na rozkaz! Dobra! Drużyna gotowa!
Brawo, brawo chłopaki.
Zajęta jestem!
Nie ma łatwo, powiem wam, nie ma łatwo.
Przeciwpancerni w gotowości.
Tryb mobilny.
Zmiana pozycji.
Okej, wrogowie nadchodzą, więc przerzućmy to tutaj, a te nasze mechy.
Zajmowanie nowej pozycji.
Tak, a rozwalmy im wiertnię ropy.
Udało się!
Gotów do obrony!
Oczy dookoła głowy. No, to się nazywa karabin.
Tak.
Jaki mamy plan? Obsadzamy karabin maszynowy.
I chłopaki naprawiają.
Gotów do namierzania celów.
Zaobserwowano wroga!
Przygotować salwę!
C K M-iści na rozkaz!
Okej. A, jeszcze minuta. Kurde.
Czego potrzeba?
Ciężka sprawa, ciężka sprawa.
Zabieramy się stąd.
C K M pod ostrzałem!
Straciliśmy obsadę.
Jestem potrzebny.
Zajęci jesteśmy!
Straciliśmy oddział.
Cholera, zabił ich.
Pomóc w czymś? Szkolenie saperów.
Tak? Czy możemy pomóc?
Ciśniemy, ciśniemy, panowie, ciśniemy.
Jednostka uzyskała status weterana.
Tak.
Wróg atakuje nasze umocnienia.
Budujemy, co nam każą.
Zadanie główne wykonane.
Saperzy gotowi do akcji.
O, chyba się udało. Powiem, że gruba misja, ciężka. Generalnie jedna wielka miazga. No uciekli, co prawda, przeciwnikom. Zobaczymy, co będzie dalej.
Cześć.
Dzięki.
Uratowałaś wielu ludzi.
Staram się jak mogę.
Chciałabyś dołączyć? Paweł zamierza grać na gitarze i musimy go powstrzymać.
<laughs> Jasne.
No, na słówko.
Zaraz przyjdę.
Kochają naszą Joannę d'Arc.
Która powiedzie Polanie do wygranej?
Nie będzie żadnej wygranej. Pół kraju jest pod rozwiedzką okupacją. A nasz wspaniały rząd myśli, że jakieś rozmowy to zmienią.
Skąd ja to znam?
Nie możemy z nimi negocjować. Musimy odebrać co nasze.
A dobrze gada.
Jesteśmy w stanie?
Pewnie. Łatwizna. Żaden okupant nie utrzymał kraju, którego naród robi wszystko, by go przepędzić. Gdyby powstały miliony Polan, rozwieci nie mieliby żadnych szans. Szkoda, że niewielu to rozumie.
To zmęczenie wojną. Było za dużo ofiar. Każdy stracił kogoś bliskiego.
A więc wolą żyć na kolanach? Wolność ma swoją cenę.
Przed nami bardzo niebezpieczna droga. Nie świętujcie za długo.
Dobrze jej powiedział.
A teraz piosenka!
Hmm.
Hej! Butelka wódeczki, ciach! Rozwiecki soldacie, a ty gryziesz piach!
No, moi drodzy, to by było na tyle. Do następnego. Strzałeczka.